Na kopalni Knurów-Szczygłowice pracuje pięć tysięcy podstawowej załogi, do tego około dwa tysiące pracowników firm zewnętrznych. Kopalnia ta ma wielo, wieloletnią historię, ale ma przed sobą też długo, dużą przyszłość. Obecnie sytuacja Jastrzębskiej Spółki Węglowej, czyli sytuacja spółki, do której my należymy, zatrudniającej trzydzieści tysięcy ludzi, jest już, można powiedzieć, agonalna. Spółka, która miała ponad sześć i pół miliarda zapasu pieniędzy wypracowanych w ostatnich latach, w ciągu ostatnich dwóch lat roztrwoniła je do kwoty osiemdziesięciu milionów, jaka miała w tamtym miesiącu. W tym miesiącu, dwie godziny temu ogłosiła, że jako jedyna spółka górnicza w Polsce barbórka nie będzie wypłacona w całości. Łaskawie wypłacone będzie trzydzieści procent należnej nam barbórki. Podatek nieruchomości. Miasto rocznie dostaje teraz trzydzieści siedem milionów złotych, kopalnia płaci z tego dwadzieścia jeden milionów. Te miejsca pracy, ta instytucja jest po prostu na razie takim głównym zabezpieczeniem budżetów miejskich, budżetów miasta, powiatu gliwickiego na pewno też, bo to też tysiące miejsc pracy. Jeżeli u nas tylko dwa tysiące pracowników mieszka w Knurowie, to pozostałe trzy tysiące i dwu, te dwa tysiące, zalicza się jeszcze te dwa tysiące pracowników firm zewnętrznych, mieszka w gminach ościennych, czyli są też mieszkańcami wszystkich gmin radnych tutaj obecnych.
Wspomniał Pan tutaj, że Jastrzębska Spółka Węglowa w poprzednich latach miała bardzo duż, duże dochody, była na plusie, a w ciągu ostatnich dwóch lat dużo pieniędzy zostało roztrwonionych. Czy mógłby Pan to bardziej nam przybliżyć?
Odpowiadając na pytanie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przed przejęciem przez nową władzę dokładne dane wynosiły, że, te, że zgromadzone dodatkowe pieniądze, czyli pieniądze, które wypracowaliśmy w ciągu uczciwie od czasu, mówimy, mówimy dwa tysiące piętnasty do czasu dwa tysiące dwudziestego, potem mieliśmy przerwę na czas pandemii. Kopalnie były, przypominam, nawet miały być skoszarowane, nie mieliśmy możliwości fedrowania, nie mieliśmy możliwości sprzedania. Było półtora roku, w którym mieliśmy straty. W następnych latach z przyczyn geopolitycznych, czyli z przyczyn tym, że u naszego wschodniego sąsiada dzieje się wojna, ceny węgla były ogromne, udało się zabezpieczyć i zbudować bardzo, wydawało nam się wtedy ogromny bypass, bo ponad sześć miliardów złotych oszczędności plus bieżące dochody w tamtych czasach zapewniały nam stabilność, a cytując nawet klasyków, nie, nagrody dodatkowe, jakie dostawaliśmy za ogromne zyski, nazywano u nas jałmużną. To to były takie trudne, ciężkie czasy. W ciągu dwóch lat z sześciu ponad miliardów, ostatni raport spółki to jest osiemdziesiąt milionów.
osiemdziesiąt milionów z sześciu miliardów. W ciągu od stycznia do miesiąca teraz listopada ponad trzy miliardy z tych pieniędzy zostało wydanych. Jest, nie wiemy dlaczego bieżąca produkcja, wszystko, mimo nawet słabych cen węgla, kopalnie realizują swoje zadania. Cały czas ubywa pieniędzy, nie, dzisiaj już nie mamy tych pieniędzy. Ten apel jest już i tak spóźniony, bo za bardzo nie ma co zmienić. Górnicy, załoga będzie musiała się poświęcić, już się poświęca, bo barbórkę dostanie w takiej sumie. Poświęca się, ponieważ w Jastrzębskiej Spółce planowane jest zwolnienie około sześciu tysięcy ludzi. Rządzący znajdą rozwiązanie, znajdą się fachowcy, którzy zrozumieją, jak zarządza się górnictwem, bo w ciągu ostatnich dwóch lat mieliśmy tyle eksperymentów, tyle bardzo dziwnych. Dla przykładu tylko powiem, kopalnia, która utrzymuje Jastrzębską Spółkę Węglową, kopalnia Pniówek, kopalnia sześciościanowa z najlepszym węglem, dzisiaj ma otwartą czwartą ścianę po dwóch latach. To jest zapaść. Mam powiedzieć, co było w poprzednich latach? No, w przypadku Jastrzębskiej tak. Jastrzębska w ciągu swojej całej historii zamknęła sześć albo siedem kopalń. Zamykała te kopalnie, jeżeli był kryzys, wszystko, zamykała kopalnie, z których nie miała szansy wyciągnąć już węgla. Wszyscy mówią, płaczą, że Krupiński był najmłodszą kopalnią. Nikt nie mówi, że szli w złą stronę, że szli w węgiel, który był przemieszany z kamieniem w proporcjach pięćdziesiąt, a nawet siedemdziesiąt procent. Kopalnie nie są rozliczane z wydobytego urobku, są rozliczane z wydobytego i sprzedanego węgla.